Proszę plata jak cyklony, bo mało zakręcony rozklad się.
Lidzbark Warmiński uzyskał prestiżowy status uzdrowiska, co stało się okazją do zorganizowania konferencji w Lidzbarskim Domu Kultury. Wydarzenie poświęcono znaczeniu nowego wyróżnienia oraz kierunkom dalszego rozwoju miasta. Istotnym elementem spotkania było wręczenie nagród osobom i instytucjom, które w szczególny sposób przyczyniły się do powstania uzdrowiska. Centralnym punktem konferencji był panel dyskusyjny dotyczący przyszłości uzdrowiska, jego roli w rozwoju gospodarczym i społecznym, tworzeniu nowych miejsc pracy, rozbudowie infrastruktury, pozyskiwaniu funduszy unijnych oraz budowaniu marki Lidzbarka Warmińskiego jako nowoczesnego i rozpoznawalnego uzdrowiska o randze regionalnej i ogólnopolskiej. W spotkaniu uczestniczyli przedstawiciele samorządów, instytucji publicznych, ochrony zdrowia, środowisk eksperckich oraz licznie zgromadzeni mieszkańcy.
Pomysł na to, ażeby w naszym regionie powstało więcej uzdrowisk, powstał już parę lat, ładnych parę lat temu, bowiem uważamy, że region o tak pięknej naturze, z tak czystym powietrzem, czystą wodą, ale również posiadający walory w postaci wód leczniczych, w postaci borowin, no generalnie musi się nastawić na, na tego rodzaju działalność. W strategii naszego województwa znalazły się stosowne zapisy. Są też jeszcze w tym okresie programowania środki na to, więc trzymam kciuki za inne miasta i miasteczka, które są na tej drodze dochodzenia do statusu pełnego uzdrowiska, bo to jest naprawdę jeden z kierunków rozwoju naszego regionu.
Uzdrowisko z jednej strony ma niebagatelne znaczenie dla samego Lidzbarka Warmińskiego, powiatu lidzbarskiego, ale również dla całej Warmii i Mazur, dla naszego regionu. Jest to przede wszystkim konsekwentne realizowanie strategii rozwoju województwa, opartej między innymi o zdrowy tryb życia. I tutaj drugie uzdrowisko po dwudziestu pięciu latach, bo przypomnę, dwadzieścia pięć lat temu to Gołdap została uznana jako uzdrowisko. Dziś Lidzbark Warmiński, efekt tak naprawdę wieloletnich starań, pracy rzeszy samorządowców, parlamentarzystów, urzędników, naukowców, mieszkańców przede wszystkim Lidzbarka, którzy nie boją się marzyć, z determinacją realizowali tą przyjętą strategię i dziś możemy z dumą powiedzieć, że premier Donald Tusk podpisał rozporządzenie, na podstawie którego Lidzbark Warmiński po latach starań uzyskał status uzdrowiska.
Uzdrowisko w Lidzbarku Warmińskim, tak samo jak uzdrowisko w Gołdapi, staje się ważną gałęzią gospodarki dla naszego regionu, dlatego że przybywający kuracjusze będą korzystali z różnego rodzaju usług, hoteli, gastronomii i myślę, że to będzie wpływało też na rozwój tych lokalnych samorządów, jak i całego naszego województwa.
Jesteśmy uzdrowiskiem, od pierwszego stycznia powinni trafić do nas pierwsi kuracjusze. Liczę na to, że to naprawdę będzie Duże przyspieszenie w dalszym rozwoju naszego regionu.
Starania o uzyskanie statusu uzdrowiska trwały ponad piętnaście lat i wymagały spełnienia rygorystycznych kryteriów środowiskowych, infrastrukturalnych i zdrowotnych. Zaangażowanie wielu podmiotów pozwoliło doprowadzić ten proces do pomyślnego finału, osiągając cel o kluczowym znaczeniu dla przyszłości miasta.
Cieszymy się, celebrujemy dzisiejsze święto. Bardzo się cieszę, że na Warmii i Mazurach powstaje kolejne uzdrowisko, zwłaszcza że w moim rodzinnym mieście to tym bardziej ma dla mnie duże znaczenie. Jak mowa o zdrowiu, to, to ze szpitalem zawsze mamy wiele wspólnego, ponieważ to będą nasi dobrze wyleczeni w specjalistycznym szpitalu pacjenci. Rekonwalescencja będzie miała miejsce w uzdrowisku, także będzie pewna kontynuacja i życzymy sobie dobrej współpracy dla dobra naszych pacjentów.
Liczymy na to, że właśnie rozwój zdrowego życia, bo jedno ze specjalizacji województwa warmińsko-mazurskiego to jest zdrowe życie, przyczyni się do tego, że będziemy mo- mogli właśnie w takim miejscu, gdzie dostęp komunikacyjny jest dość trudny, ponieważ jedyna droga krajowa pięćdziesiąt jeden jest niezbyt mocno przejezdna, powiem tak, to będziemy mogli rozwijać tutaj inne kierunki rozwoju gospodarczego właśnie w oparciu o uzdrowisko. dwieście dwadzieścia miejsc w szpitalu uzdrowiskowym to też obsługa bardzo duża kuracjuszy, ale ci kuracjusze, a kilka tysięcy w ciągu roku powinno się przewinąć, będą potrzebowali też inne usługi gastronomiczne, hotel-, hotelarskie, ale też i związane z całą branżą beauty.
Ja jestem zbudowany tym, że nasza gmina również partycypowała w tym wszystkim. Co prawda ojcem sukcesu jest pan burmistrz Jacek Wiśniowski, bo gro działań właśnie było na rzecz miasta. Niemniej jednak moje sołectwo na naszym terenie, gmina wiejska, odnośnie Medyny, Łabno również są w uzdrowisku. Są plusy, ale są minusy. Minusem jest coś takiego, że są obostrzenia, tak? Natomiast jest więcej plusów niż minusów, a w związku z tym plusem chociażby może być to, że na przykład jeżeli na naszym terenie, na terenie gminy wybuduje się chociażby następny hotel, tak? To podatki będą wpływać już do naszej gminy, z czego się niezmiernie cieszę. Niemniej jednak również agroturystyka, tak? Gospodarstwa agroturystyczne, które u nas w gminie są, również na tym mogą skorzystać i niewątpliwie tak się stanie. Natomiast czas pokaże, jak naprawdę będzie. Natomiast, tak jak już wcześniej powiedziałem, jest więcej plusów niż minusów.
Rozwój uzdrowiska jest bardzo dobrą szansą na rozwój Lidzbarka Warmińskiego, a przede wszystkim y, ogromną ilością nowych miejsc pracy. Co za tym idzie również y, większą ilością y, turystów odwiedzających, czy też kuracjuszy odwiedzających Lidzbark Warmiński, którzy z pewnością będą chcieli zwiedzić i poznać walory naszego miasta, y, parku nad Symsarną, czy też skorzystać z naszych restauracji, czy też sklepów. I myślę, że to wzbudzi rozwój Lidzbarka Warmińskiego właśnie w tych kierunkach, w kierunku turystyki, w kierunku sportu, czy też właśnie w kierunku poprawy swojego stanu zdrowia.
Nowy status otwiera przed Lidzbarkiem Warmińskim szerokie perspektywy rozwoju. Oznacza między innymi wzrost znaczenia turystyki zdrowotnej, większe zainteresowanie inwestorów oraz powstanie nowych miejsc pracy. Uzdrowiskowy charakter miasta wpłynie również na poprawę jakości życia mieszkańców i dalszą modernizację infrastruktury. A w jaki sposób wypromować uzdrowisko, by w przyszłości przynosiło zyski i było znane w całej Polsce?
Myślę, że powinniśmy zacząć pracować przede wszystkim bardzo mocno zespołowo. Czyli po pierwsze, jesteśmy na takim etapie, że mamy świetną infrastrukturę, może brakuje nam trochę dróg, natomiast te wszystkie elementy związane ze świadczeniem usług są w naszym województwie już naprawdę bardzo, bardzo wysokiej jakości. W tej chwili powinniśmy dokładać takich sił, żeby samorządy regionalne, samorządy lokalne, ale również przedsiębiorcy spróbowali stworzyć pewną koncepcję promocji tego regionu poprzez nowoczesne media przede wszystkim. Czyli nie chodzi mi tylko i wyłącznie o kampanię w Google, tak to nazwijmy, ale poprzez influencerów, poprzez interesariuszy różnego rodzaju, którzy byliby w stanie mówić o naszym regionie w taki sposób, żeby zachęcać tutaj do przyjazdu naszych gości, takich, którzy jeszcze w tym regionie nie byli, a z kolei ci, którzy goście u nas są, powinni z niego wyjeżdżać z jak najlepszą jakością usług, poczuciem, że warto tutaj wrócić i przekazywać tę informację, bo wydaje mi się, że polecenie też jest taką świetną formułą, która powoduje, że każda osoba, która odwiedziła Warmię i Mazury, do, po jakimś czasie do nas wraca. Natomiast na to potrzeba też trochę czasu, musimy o tym pamiętać.
Infrastruktura towarzysząca uzdrowisku obejmuje między innymi dwie tężnie solankowe, pawilon zdrowia, park zdrojowy oraz rozbudowaną sieć tras pieszych i rowerowych. Szpital uzdrowiskowy będzie świadczył zarówno usługi finansowane przez N F Z, jak i komercyjne. Zaplecze zabiegowe zostało przygotowane tak, by mogło przyjąć nawet czterystu pacjentów dziennie, w tym także osoby korzystające z leczenia ambulatoryjnego. A jaki profil pacjentów przyjmie uzdrowisko?
Pacjentów z chorobami narządu ruchu, z, z chorobami neurologicznymi, pulmonologicznymi, reumatologicznymi, czyli całkiem szerokie spektrum pacjentów, którzy oczekują na rehabilitację. Jest to w jakimś sensie luka medyczna, którą trzeba wypełnić w szerokim zakresie, z dobrym wyposażeniem, z bardzo dobrym zespołem medycznym, który już mamy i oczekujemy tylko na podpisywanie kontraktów z N F Z-em. Jeszcze tego nie mamy, ale no, jesteśmy w trakcie zaawansowania procedur.
Dzięki nowoczesnemu zapleczu i wyjątkowym walorom przyrodniczym Lidzbark Warmiński wchodzi w nowy etap rozwoju. Uzyskanie statusu uzdrowiska to silny impuls nie tylko dla samego miasta, ale także dla całego województwa warmińsko-mazurskiego.